Szczęść Boże, witajcie. Z każdym poziomem, w którym wchodzimy wyżej, nasz klasztor staje się mniej przyjazny dla białego koloru, dlatego dzisiaj jestem na żółto i zgodnie z obietnicą wchodzimy na strych naszego klasztoru. Zapraszam. Zawędrowaliśmy dzisiaj na górną część refektarzowego strychu. Poprzednio widzieliśmy się na tym piętrze użytkowym, na którym kiedyś znajdowały się pokoje gościnne klasztoru, a dzisiaj ta przestrzeń jest przygotowywana pod centrum pomocowe. Dzisiaj jesteśmy na drugiej kondygnacji klasztornego strychu i te dwie kondygnacje strychu są możliwe dzięki temu, że mamy tutaj do czynienia z tak zwanym dachem mansardowym. Cóż oznacza pojęcie dach mansardowy? Otóż każda z połaci takiego dachu, a połaci mamy zasadniczo od dwóch do na przykład czterech, w naszym przypadku są to cztery połacie, czyli jedna połać, druga połać, trzecia jest za moimi plecami i czwarta jest przede mną. Każda z tych połaci ma dwa kąty nachylenia. Takie rozwiązanie umożliwia nie tylko zbudowanie wyższego dachu, ale też część tego dachu, część tego poddasza, przeznaczenie na cele użytkowe. Nazwa dach mansardowy bierze się od nazwiska francuskiego architekta François Mansarda, który w okresie baroku stworzył ten typ dachu właśnie po to, aby uzyskać tak zwane użytkowe poddasze. Z tej części, najwyższej części poddasza, zasadniczo się nie korzysta, więc ta przestrzeń na co dzień pozostaje całkowicie zamknięta. Dzisiaj mamy możliwość zobaczenia, jak to wygląda w pełnym dziennym świetle, między innymi dlatego, że właśnie trwa nakładanie nowych dachówek i podkładu pod te dachówki. Więc dzięki temu w tak malowniczy sposób światło wpada tutaj na poddasze i możemy to zobaczyć. Dachówki, które przykrywają stary refektarz, są układane w tak zwanym systemie rybiej łuski, co możemy podziwiać z zewnątrz, kiedy przyglądniemy się temu, w jaki sposób kształt dachu wygląda. Jest to typowe rozwiązanie nie tylko dla tych terenów, dla terenu Śląska, ale także dla rozwiązań architektonicznych w początkach XX wieku. Na dzisiaj to tyle. Już teraz serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a co będzie w kolejnym odcinku, to już niespodzianka, bo jak się domyślacie, wyżej już nie wejdziemy, więc powstaje pytanie, o czym usłyszymy już za tydzień. Bądźcie cierpliwi, życzę Wam wszystkim dobrego dnia i dobrego tygodnia. Z Panem Bogiem.